Przerwie udało się znaleźć 25 cukierek, jest tutaj. Zobaczcie! Udało się! Cudownie! Dobra, teraz sobie wypróbujemy ten nowy, podobno super pojazd. Ten dostałem. Uuu, la la. Zobaczymy, jak śmiga. Uuu, wow, udało się, widzowie! Znaleźć 25 cukierek. Jej! Zium. Aż takie super to autko nie jest. Wolę te standardowe, ale te też jest super. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa. Teraz pomacha się. <clears throat> Gdzie tu jest? Już nieważne. To życzę miłego dnia i miłego oglądania. Tu Freya i Marianek Tube.